Halo, halo, hej, cześć, jak się macie, z tej strony Lemona, to jest pierwszy odcinek z Battlefielda 5 na moim kanale. Witam was bardzo serdecznie. Pięknie, słuchajcie, pięknie, Battlefield 5. Pierwszy raz podchodzę do tego typu gier, właśnie typu Call of Duty, czy to Battlefieldy. To jest dla mnie pierwszy raz się stykam, że tak powiem, z jakimkolwiek Battlefieldem czy Call of Duty, także może być ciekawie. Oczywiście naciskamy grę, żeby rozpocząć. Ja tutaj wam nic nie, że tak powiem, nie poszedłem dalej, bo bałem się, czy to się nie odpali, więc wolałem tutaj właśnie to ogarnąć. Oczywiście tutaj jest regulamin, bla bla bla. Oczywiście sobie to przejedziemy na faście. Czy mogę kliknąć po prostu dalej? Mogę dalej. Oczywiście podczas gry w Battlefield 5 twoje statystyki i status sieciowy będą automatycznie udostępniane i widoczne dla innych w ramach produktów i usług dostarczanych przez Electronic Arts lub społeczność Battlefield. Jeżeli chcesz zobaczyć listę produktów i usług, aby także dowiedzieć się, jak zmienić ustawienia udostępniania swoich statystyk i statusu sieciowego, bla bla bla, okej. Jasność, oczywiście tak by było logo ledwie widoczne, co? Okej, tu już widzę to logo. Ledwo, jeszcze trochę. Tutaj jest tak ledwo, ledwo widoczne, tak mi się wydaje, chociaż jeszcze trochę można przyciemnić. O, dobra. Tak, weźmiemy sobie oczywiście głośniki tutaj. Domyślne ustawienia głośników, standardowo. No i zobaczmy, słuchajcie, zobaczymy, jak sobie poradzę. Jeszcze szczególnie, że gram na padzie, więc no może być zabawnie. Nie powiem, że nie. Zobaczmy. Oczywiście intro. EA. DICE. Oraz Frostbite. Zabiorą nas na pole bitwy. Okej. Wielka wojna zakończyła się przerażającą ciszą. Świat poszedł naprzód, a my w milczeniu zapomnieliśmy.
This is London. You will now hear a statement by the Prime Minister.
I am speaking to you from the Cabinet Room at 10 Downing Street. This morning, the British ambassador in Berlin handed the German government a final note.
Londyn, 1939.
I have to tell you now.
This country is at war with Germany.
My father asked me if I was truly ready to go to war. He told me that the good soldier kills without thinking of his enemy as a human being. In the moment he sees him as a fellow man, he's no longer a good soldier. And I was a good soldier. God help me. Within each of us lie the seeds of an undefined greatness. We are the fathers of our own future. That future must be chosen, nurtured, guided. It must be driven with conviction, lest our lesser natures let it stray into shadow.
Wojna pozwoliła ludziom zgłębić swój potencjał, chwile chwały, najmroczniejsze momenty. Szczyty odwagi, głębiny nienawiści, nadzieja, wytrwałość, okrucieństwo, śmierć. Norwegia, rok 1940. Piękna zorza polarna w tle. Ale powiem wam, intro podoba mi się, naprawdę. Podoba mi się intro. Jakby wprowadzenie tego. Nocne działania. Dok w Narwiku. Piękna zorza polarna, jak widzimy w tle wojna. Jesteśmy i my. Czekajcie, czekajcie, wait a second. Przepraszam bardzo. Opcje. Sterowanie, co tutaj się dzieje? Czułość celowania 20%, sprint żołnierza włącz, wyłącz, przytrzymaj. Ok, sprint stuknij dwukrotnie do przodu. Ok. Ślizg w biegu, dwukrotne wciśnięcie, przybliżenie broni, przytrzymaj, stabilizacja przytrzymaj. Poproś o reanimację, pomiń, przytrzymaj. Wychylanie się. Dobra, ale panie, jakby wszystko fajnie, pięknie, schematy sterowania. O, żołnierz przyciski, zobaczmy. L2, burza ognia, oddalenie mapy, przybliżenie. To jest pełna mapa. L1, rzut granatem radio dowódcy drużyny. Gadżet 1, gadżet 2, skrzynka z narzędziami, burza ognia. I góra to jest użycie bandaży, ok, czyli tym sobie leczenia używam, ok.
R2 strzał. Lewo patrz górę w dół. Sprint, stabilizacja celownika, atak wręcz, R3, szarża z bagnetem. Ruch na boki, aby wychylać się. Przepraszam, ale muszę przeczytać, bo to jest kurde interakcja, czyli kwadrat jest interakcją, X to jest skok, przeskok, kółko kucanie, a trójkąt tryb strzelania. Nastawa celownika i wyekwipuj broń osobistą. Ale to burza ognia, dobra. Ale, że tak powiem, jakby wszystko fajnie, pięknie. Okej, tutaj kierowanie, no to to jest raczej, to jest to samo, tak samo śmigłowiec, strzelec, to jest to samo wszystko. Zaawansowane, tutaj celowanie stałe, pojeździe, okej. Czułość celowania, czułość sterowania samolotem. Centralna martwa strefa, dobra, okej. No dobra. Rozgrywka. Chód, okej. Powiększ czat. Pokaż rejestr zabójstw. Nie no, rejestr zabójstw nie. Widoczność celownika, powielanie wyposażenia. Świata, kolor celownika. Trafienia, przezroczystość tekstur. Rozmiar minimapy. Okej, to jeszcze zaawansowane. O, asysta celowania jest, dobra, to przynajmniej tyle, że jest asysta celowania. Będzie mi tutaj aimbocik, że tak powiem, ogarniał temat. No to przynajmniej tyle. Audio. Nie, no audio może być akurat ten, tutaj automat, surround, stereo. Dobra, a z automatu weźmiemy. Okej, odgłos trafienia domyślny, oryginalny. Weźmy sobie oryginalny, oczywiście język speakera polski, tutaj napisy włączone. Chyba dam duży, wiecie, bo jednak na dużym to lepiej widać, także napisy niech będą duże właśnie. Grafika. Okej, tutaj jeszcze pole widzenia w trybie rozmycie. Efekt rozmycia, wyłączamy to, bo to jest dramat. To na nagraniu będzie tak wyglądało do niczego, że dramat. Okej. Ziarno też sobie wyłączamy. Okej. O, no i pięknie, dobra. Piękna sprawa.
Okej, czyli tu mamy przeładowanie, tak. Tu mamy zoom. Okej. Sprint, no to poprzez wciśnięcie L3, okej. Dobra, powoli ogarniam. Co my tu mamy? Zobaczmy, może jakiś, że tak powiem, ja już znajdziek szukam, no nie, na polu bitwy. Jajca, słuchajcie, ja już mam tak jestem zeschizowany, że normalnie znajdziek sobie szukam, tak o. Dobra, chłopaki, dawać mi tu ich. Rozwalę ich. Okej. No, wychyl. A, tu mamy wymianę broni. Okej. Bronie, bronie, bronie. Kolejna amunicja. Kolejne ammo, ammo, ammo. Okej, to fajnie strzela, więc to sobie zostawię. Okej, tak robię chyba tu padam na ziemię, okej. Tutaj skaczę. Dobra, to jest mój, ja już miałem ten. Padnij! Padnij, byczku! Niewykrywalność, okej. Tylko wiecie, co jest najgorsze, że ja tutaj nikogo... Okej, dobra. Raz, dwa. O kurde. Aj, już myślałem, że hedzika sprzedam. Gdzie? Tak, strzelam po rurze. Tak, brawo ja. Może go zabiję kiedyś, tego typa. Full auto śmierci. Ładuję, nara. Dawaj, dawaj ten. Głowa. Dobra, powoli się wczuwam, że tutaj trzeba być dynamicznym. Trzeba wchodzić po prostu na chłopa i tyle. A nie się pitolić. Wiecie, to takie mam przyzwyczajenia z CS-a, no nie? Żeby właśnie tak brać i ten... Cyk. Jak Royson, słuchajcie, na pełnej. Gdzie? O, super slow motion. A chłopaki, ale ja
We fought everywhere, in every condition known, using weapons we had never dreamed of. But death is death, no matter where you are. And suffering is the same in every language.
Libia, 1941 rok.
Nie, no nie gadajcie, że ja w czołgu będę... <laughs> Czołgiem będę jechał, panie! Ostateczny przełom, Tobruk. O panie. O panie, ała, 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 nie bij mnie. Zostaw mnie. Co tu się dzieje? Boże, ja nie ogarniam. Dobra, to są nasi, okej. Ale powiem wam, jak to płynnie chodzi, to normalnie jestem w szoku, no nie? Na konsoli ta gierka waży 110 giga normalnie. To za wariaty. No siema. Raz. Dwa. Ała. Nie wiem, czy ja tu mogę zginąć, powiem szczerze. O panie, jedź pan tym czołgiem. Ała. Ała. Czy ja właśnie zginąłem po raz pierwszy w tej grze?
Technology moved faster than you could think how to use it.
Nie, jednak nie.
Yours, theirs, it didn't matter.
Tunezja, 1942 rok.
This war would prove that from ocean bed to mountaintop, the greatest killing machine is man.
O nie! To jest AWP snajper, co? Okej. Dobra, dawaj, snajperką tak jak będę kończył, tak o. Kask. No, serio? Ojeju, to jest po jednym tapie, no nie wierzę w to. Trzeba tak reloadować co chwila. Okej. Kask. Ale to trochę XD, że ta broń, kurde, bierze i, że tak powiem, po jednym strzale się... Mam nadzieję, że to wszystko się fajnie nagrywa, kurde, bo... Okej, tam widzę kolejnych, ale to są chyba nasi. Tak, to są nasi. Raz.
O kurde. Aha.
Total war brought death home. It wasn't just about the soldiers on the front. This time, the crosshairs found the workers on the assembly line. They found the commuters on the train. And they found the children in the schools.
Niemcy, 1943 rok. Ło! Ja latam! Ja latam! O kurde! Patrz pan, nurka normalnie mogę dać. I beczka! Woohoo! Ty, a gdzie jest moja formacja, ty? Więc tak poleciałem. Czekaj, tu są, dobra, widzę ich. Ty, El Capitano! Pozdrawia. Szybciej nie mogę lecieć? Chyba nie. Okej. Pa. I cyk, jaki pilot. Okej, dobra, przeniosą mnie już do cutscenki. <laughs> O kurde, o dobra. Ja się tu muszę ogarnąć, że to jest z prawym się, znaczy w sensie prawym się, że tak powiem. <laughs> Dobra, nie pytajcie, okej, co ja robię. Nie pytajcie, co ja robię. No atak... Jak mam atakować, jak mam... Panie... Ej, dobra, ten samolot jest przewalony, wam powiem. Ja nie wiem, gdzie są moi, a gdzie są... Co, cofnęło mnie? To chyba nieważne, po prostu musisz nawalać i tyle. Taka jest prawda. Hej, normalnie jajca, ty. No super, na twojej szóstej, ja nie wiem, co ten? No na szóstej, no to za mną gdzieś. Czekaj, czekaj. No, <laughs> kurde, gdzie on jest? Dobra, widzę, czekajcie, czekajcie, widzę, widzę, widzę. Jest, dobra. Lecimy na nich.
Airmen, infantry, volunteers, conscripts, them and us. It didn't matter where the danger came from. The threat of death unified everyone.
Holandia 1946. Boże, ja autentycznie
Victory meant staying alive.
nie ogarniam, co tu się czasami dzieje, no nie? Za szybko tu jest. Jeszcze wiecie, na padzie to jest jeszcze gorzej. Dawaj to. Przejmujemy to. To jest chyba do schronu tylko i wyłącznie. O, dobra, bo już mnie chciało ten wywalić. Ile, możecie policzyć, ile razy już zginąłem. Znaczy zginąłem. W teorii <laughs> zginąłem. Co jest 5? Ja pierdzielę, ale podoba mi się to. Taki dynamizm. Wow.
Man's unworthiest creation. What led it back to us? Does a hidden hand guide it? Birthing us in violence and blood? Ending us in fear? Alone? Until you've pulled the trigger on an enemy, you're not ready for war. You're only ready to die. Beginnings. Endings. In between one and the other. Between first and last. Always searching. Sometimes finding. Brothers. Sons and daughters. Mothers and fathers. We have no world without them. And there is no other world.
Wow. Potężny wstęp, słuchajcie, potężny wstęp. Zarówno pod względem gry, prezentacji możliwości, jak i merytorycznym. Wow, naprawdę potężny wstępniak. To trzeba przyznać. Co prawda czułem się trochę, jakbym kończył grę, a nie zaczynał, no ale okej, okej. Na razie wygląda to tragicznie, jak będzie jakaś przyjdzie misja samolotem albo coś, to będzie dramat, to będzie warzywo gaming. Kompletne. Oczywiście też ciekawie się złożyło, ponieważ w październiku 22 wychodzi właśnie Battlefield 2042, o ile się nie mylę. Możecie mnie poprawić oczywiście, jeżeli się pomyliłem. Ale właśnie tak dość ciekawie się to zbiegło, że akurat nagrywam Battlefielda i wychodzi za miesiąc nowy. A chyba piątka była przed właśnie tym 2042, który wychodzi teraz. I to jest, że tak powiem, ostatnia część przed tą, która wychodzi. Aktualizacja, o Jezu, dobra, czekajcie. To wiecie co, pobiorę sobie tą aktualizację, zapauzuję w tej chwili nagranie i widzimy się po małym cięciu. Okej, słuchajcie, pobrałem aktualizację, jesteśmy już po tak naprawdę. Oczywiście mamy menu główne Battlefielda 5. Zobaczmy sobie tutaj, sami widzicie, graj. Mamy oczywiście tutaj kampanię. Ja osobiście pokażę kampanię, oczywiście, bo najbardziej mnie interesuje tutaj wątek fabularny tejże gry. Grać online pewnie będę może poza wizją, kiedy będę wbijał sobie platynkę w tej grze. Tak mi się wydaje, że tutaj pewnie będzie do platyny potrzebne granie online, żeby tam jakiś pucharek wbić, jakiś straty, taty, dupa w kraty. Ale głównie tutaj na materiałach będziemy się skupiać tylko i wyłącznie właśnie na kampanii Battlefielda, więc tak to będzie wyglądać. Nic ciekawego innego nie znalazłem, oprócz tego, no to oczywiście moja kompania, czyli to już jest głównie pod online, czyli właśnie ta moja kompania, uzbrojenie, cotygodniowe misje, zadania itp. Itd. Można by tutaj wymieniać dalej te rzeczy.
Oczywiście Battlefielda 5 posiadam z abonamentu PS Plus, także jeżeli ktoś ma PS4, polecam. Ja osobiście korzystam, pamiętam, jak byłem młodszy i wydawałem dwie stówy załóżmy na grę, a potem okazało się, że mogę sobie wydać dwie stówki albo tam 240 zł, zależy, wiecie, od momentu, w którym kupuje się PS Plusa, bo tam czasami są promocje i tak dalej, więc stwierdziłem, że kupię sobie abonamencik na PS Plus i wyjdę na tym zdecydowanie lepiej, bo jednak max 36 gry na 12 miesięcy, no to jednak jest spora dawka, jeżeli chodzi o gaming i o przechodzenie sobie różnych tytułów, aniżeli wydanie dwie stówy na jedną grę i po prostu no macie tylko jeden tytuł do grania, tak, który przejdziecie. Zależy jeszcze, jaka to jest gra, bo jeżeli to jest gra jakaś bardzo długa, no to okej, ale jeżeli to jest jakaś gra, że tak powiem, dość krótka w swoim czasie rozgrywania, no to myślę, że to jednak jest lepszy deal pójść już w tę stronę, czyli w abonament na konsolę, czy tam na Xboxa, czy no różne są abonamenty, można sobie tutaj wymieniać, czy na właśnie Xboxa, PlayStation, czy na PC-ta, granie w chmurze i tak dalej, niż wydawać dwie stówy na jeden tytuł, także takie jest moje zdanie osobiste. A to, słuchajcie, by było chyba na koniec, bo jak widziałem, kiedy pauzowałem nagranie, to było już 24 minuty, a jednak nie chcę, żeby te odcinki trwały po godzinę i tak dalej, czy tam po więcej. To będą takie odcinki 30 minut, max do 45 zakładam, a ten wstępowy taki wstępniaczek, można powiedzieć, myślę, że powinien być w sam raz dla was tutaj takim przygotowaniem pod to, co nadchodzi, więc ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. W następnym odcinku widzimy się oczywiście już w kampanii, na misji. Zobaczymy, co tam się będzie działo, bo naprawdę początek tutaj mocny dla mnie. Bardzo mi się to spodobało i czekam na więcej, co mi ta gierka jeszcze zaoferuje. Także na razie, papa, trzymajcie się i widzimy się w następnych materiałach. Na razie, piąteczka dla was.